Iga Kopaniarz, firma Xlogix. Akurat w naszej branży, to jest branża informatyczna, nie jest to aż takim kłopotem, ponieważ jest sporo osób, które już w czasie studiów chcą podjąć z nami współpracę, nabierają doświadczenia i później współpraca jest kontynuowana. Przede wszystkim chęci do pracy, jak również kompetencji i odpowiednich kwalifikacji zawodowych. Firma zajmuje się oprogramowaniami, tworzeniem oprogramowań dla potrzeb logistyki.
Kuba Rawski, Szkoła Music Store w Świebodzinie. Przede wszystkim wystawiamy się z takiego powodu, ponieważ ze wzrostem uczniów cały czas potrzebujemy nowych pracowników, pedagogów. W Świebodzinie niekoniecznie jest tak dużo takich osób i stawiamy na specjalistów, dlatego też dzisiaj się tu wystawiamy. I już właściwie po kilku godzinach obecności widać owoce tego przedsięwzięcia, tego wydarzenia dzisiejszego. Telefony, jest dosyć duże zainteresowanie. Jesteśmy wprawdzie jedną firmą muzyczną, która się dzisiaj tutaj wystawia, ale spodziewam się naprawdę fajnych rezultatów.
Dagmara Olejniczak. Szukam pracy w dziale rachunkowości, księgowości, coś z tym związanego.
Jolanta Kalinowska. Już nie wiem, co chcę robić w życiu, to przyszłam sobie pooglądać różne oferty.